Cześć, witajcie moi wszyscy widzowie. Zaczynamy nowy rok, to będzie pierwszy film w tym roku, więc mam nadzieję, że wyjdzie dość dobrze. I zaczynamy od wishów z gry Genshin Impact, ponieważ pojawiły się właśnie na początku roku dwie nowe postacie. Więc to naprawdę całkiem nieźle, całkiem nieźle. I to jeszcze pięciogwiazdkowe, więc na pewno trzeba poświęcić na nie dość sporo uwagi, bo wiadomo, to będą pierwsze testy, więc no, może to wyglądać trochę inaczej. Ale najpierw zaczniemy od tego, że można zdobyć aż 15 darmowych losowań. Otóż jeżeli chodzi o to losowania, no to po pierwsze za darmo po wejściu do gry dostaniecie 600 primogemów, więc no całkiem nieźle. Naprawdę za darmo 600 to jest dość dużo, więc no wydaje mi się, że tak no po prostu tak za same wejście do gry macie około 2 czy nawet 3 losowania. Jeszcze w dodatku za wykonanie misji dostajecie 500, łącznie 1100. Jeszcze jest dostępna dalej misja, dzięki której za zwiedzanie regionów Natlan dostajecie dodatkowe 400 primogemów. Ona jest już jakiś czas, ale jak ktoś jeszcze nie ma zrobionego, to może dostać na spokojnie. Czyli łącznie z tym mamy już 1500. W dodatku za same testowanie postaci mamy dodatkowe 40. Tutaj mamy za jakąś tam misję jeszcze 60, mamy 1500. Potem 1560 za jeszcze kolejną misję. I jeszcze za jeden event mam 800, to daje łącznie 1400, 2440. 15, 2400, więc na spokojnie można sobie zrobić 15 losowań. Wydaje mi się, że jest jakaś tam szansa na zdobycie tych postaci, ale warto je zaprezentować. Dokładnie jest to Mavuika, czyli nowa postać. I Citlali też nowa postać. No nowa postać z losowań, bo jeszcze nie była dostępna do grania, ale już w fabule się pojawiają. Ale zanim zaczniemy, chcę opisać jedną postać, bo jedna postać jest dostępna za darmo normalnie w grze i no niestety nie da się jej przetestować. A dokładnie jest ta postać Kachina. Jeżeli chodzi o sam postać, sam outfit, sam znaczenie w fabule, no to na pewno ma jakieś znaczenie. To jest pierwsza postać, którą spotkamy w regionie Natlan, więc no na pewno można mieć naprawdę niezłą znajomość z tą postacią. Ogólnie mi się podoba, fajna jest, więc wydaje mi się, że można ją zgarnąć jako samą postać. Chociaż i tak jest za darmo, <clears throat> więc no inne losowania to są ogólnie takie po prostu, żeby zdobyć ulepszenia do niej w talentach. A jeżeli chodzi o samą postać, no to korzysta ona z włóczni. Jest to postać typu Geo, więc no można powiedzieć dość uniwersalna na jakieś tam walki z bossami. Jeżeli chodzi o umiejętności, no to jej główną umiejętnością jest taki świderek, o, takie wiertełko. Można sobie na przykład do niego wskoczyć.
No i na przykład atakować tak. Albo jak ktoś nie chce, to może wyjść i wtedy to jest osobne, tak jak wtedy był żongli z tymi kamieniami spadającymi, no to też można zostawić i też przez jakiś czas będzie zadawało to obrażenie. Więc w sumie fajne na przykład do walki też fajne do walki z jakimiś mniejszymi przeciwnikami. Dobrze łączy się wiadomo z innymi typami, bo to jest Geo, więc no w sumie poza Anemo oraz Dendro, no to ze wszystkimi innymi się łączy w miarę dobrze. Czy ją polecam? No myślę, że nie jest to zła postać, więc jak ją dostaniecie, no to myślę, że nie będziecie zawiedzeni. Chociaż wiadomo, postacie pięciogwiazdkowe są o wiele ciekawsze, do których oczywiście przejdziemy za chwilę. A pierwszą postacią jest Mavuika, jest to postać pięciogwiazdkowa typu Pyro. Jej bronią jest Claymore, czyli takie duże miecze. A więc można się spodziewać, że zaletą będzie duży damage, ale będą za to bardzo powolne ataki. No i patrząc po obrazku, no to będzie to motor, więc naprawdę w jednej umiejętności będzie jazda na motorze. No w sumie tak jak w większości postaci z Natlan, no to mają jakieś tam swoje środki transportu, tak jak pokazałem, Kachina ma to wiertło, Mualani ma takiego rekina, a jeszcze inne typu Kinich mają takie jojo, które mogą się w powietrzu poruszać. Tak Mavuika będzie miała motor, czyli pewnie będziemy się poruszali po lądzie, ale będzie to bardzo szybki ruch, więc no można szybko się dostać. Nie wiadomo, jak to będzie z jakimiś innymi sposobami. Czy jakiś po ścianach nie da się jeździć, ale dobra, to zobaczymy później w teście. Jeżeli chodzi o Bułę, no to wiadomo, jest to bardzo ważna postać, jest to Archon Pyro, więc naprawdę bardzo ważna postać w fabule. Na pewno jedna z najważniejszych w całym regionie Natlan, jak i w całej grze. <clears throat> Czy mi się podoba? No okej, jest postacią, jakoś nie narzekam. Myślę, że z tych Arkonów, no to chyba jedna z ciekawszych postaci, z przyjemniejszych na pewno. Na pewno nie było, <laughs> na pewno no nie masz jakichś tam pierwszych, jakichś tam negatywnych wspomnień, tak jak z Furiną czy z Shogunem, która no niestety nie wita was przyjemnie, ta jednak rozgości w miarę przyjemnie naszego podróżnego, głównego bohatera, więc <clears throat> myślę, że samą postać można sobie zgarnąć nawet dla samej postaci, nie za to, czy jest dobra, ale czy jest to dobra postać, no to sprawdzimy sobie w testach. A więc mamy tutaj naszą Mavuikę, jest to postać z Natlan, więc mamy specjalną, dedykowaną mapę do testowania. No i tak jak mówiłem, będzie to prawdopodobnie motor i no fajnie to wygląda, fajnie wygląda ta jazda na motorze. Dobra, wyjdźmy z tego motoru, bo będziemy teraz tracili energię, a lepiej sobie zostawić na dalsze etapy. Dobra, więc zaczynamy test. Jak to będzie wyglądało? Dobra, odpalajmy ten motor. O, widzę, że to coś innego to jest też. Jak klikniesz, no to jest inaczej, jak przytrzymasz, no to też masz całkowicie. O, Jezu, jakie to szybkie, wow.
Jeszcze zobaczymy na samych tych w walce, jak sobie radzi. Bo moim zdaniem, jeżeli będzie dobrze sobie radziła w walce, to może być to nawet lepsza postać niż Raiden Shogun, tak mi się wydaje. Wiesz, wydaje mi się, że może nawet dobrze się nadawać do tego komba, chociaż no jednak warto podkreślić, że niestety ta broń, którą mamy, no trochę niestety nam utrudnia walkę, bo jest to niestety broń wolna. Dobra, jedziemy. Tu chyba zaczynają się te rzeczy. Ciekawe, czy będziemy mogli pływać, bo widzę, że tu coś innego jest. Okej, i skaczemy, bum. Czas na... Ale naprawdę nieźle sobie radzi, patrzcie. Bum, bum. Wow, bardzo, bardzo fajnie. Nawet nie użyłem żadnej postaci dodatkowej, a bardzo sobie dobrze radzi ta postać. Mimo że jest wolna, to naprawdę niezłe, bardzo mocne ataki ma. Na razie tej umiejętności specjalnej nie będziemy używali, bo no nie potrzebujemy jej aż tak bardzo. Dobra, jeszcze ta postać, no to za chwilę wam pokażę tą umiejętność, bo niestety ostatnio wam nie pokazałem. Za co przepraszam, bo no niestety tak nie za bardzo, ale no umiejętność tej postaci to jest naprawdę niezła. Naprawdę wydaje mi się, że może być to nawet lepsze niż Raiden Shogun. Niestety nam już jedna postać padła. No prawie padła, bo jeszcze żyje. Czekaj. Więc wydaje mi się, że Mavuika może być naprawdę bardzo dobrą postacią, bardzo dobrym wyborem. No już odebrałem tą nagrodę, bo już to zrobiłem, odebrałem na szybko, więc no tak to wygląda. Ale powiem szczerze, Mavuika naprawdę bardzo, bardzo fajna postać mi się wydaje i mam wrażenie, że może być to nawet lepsza postać niż Raiden Shogun. Chociaż no mogę tutaj lekko przesadzić, ale naprawdę mi się podoba ta postać. Wydaje mi się, że mógłbym nawet spróbować z nią zalosować, jak będzie to naprawdę fajna postać. Napiszcie w komentarzu, czy wy uważacie, że ta postać jest fajna i czy opłaca się ją losować. Bo naprawdę kusi mnie, żeby ją zdobyć. Już nawet nie chodzi o samą postać, że wygląda tak, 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 ale naprawdę samej walce bardzo, bardzo jest mocna. Bardzo mi się podoba w walce. Więc to była pierwsza postać. Wydaje mi się, że mogę ją jak najbardziej polecić. Nawet jako gracz taki średnio zaawansowany, naprawdę bardzo, bardzo fajnie mi się nią walczy. A teraz przejdźmy do drugiej postaci, która została rzucona na bardzo mocną konkurencję. A drugą postacią jest Citlali. Jeżeli chodzi o samą postać, no to w fabule odgrywa powiedzmy jakąś tam rolę. Może nie jakąś tam mega dużą, ale się pojawia w fabule.
Jeżeli chodzi o moje odczucia, no to ja mam jakieś tam, no niezbyt, ja mam takie mieszane zdanie o niej. Wiem, mogą być jacyś tam fanatycy tej postaci, mogą ją lubić. Szczególnie była ta legenda, że niby jeżeli masz tego męskiego tego bohatera, to inaczej wygląda dialogi, a jeżeli masz kobiecą, no to też trochę inaczej. Nie wiem, czy to jest prawda, ale słyszałem o czymś takim. Jeżeli chodzi o samą postać, no to nie wiem. Ja jakoś nie jestem do niej przekonany fabularnie. No niezbyt mi się podoba, to jej trochę, wydaje mi się trochę gburowata, nie wiem czemu. Jakoś nie podoba mi się ta postać fabularnie. Powiedział, chyba najmniej mi się podoba z tych wszystkich, jeżeli chodzi o region Natlan, z tych, co na razie są dostępne. Więc raczej pod samą postać ja bym nie losował, chyba że ktoś lubi ją, no to może ją zdobyć, ale ja raczej nie jestem przekonany do niej. Miejmy nadzieję, że chociaż w walce będzie dobra. Klikamy try, zobaczymy, czy <clears throat> damy radę w walce. I ogólnie przepraszam za lagi, ale <clears throat> niestety przez to, że to są mapy inne, no to trochę może się zacinać urządzenie. Też w ogóle chciałem sprawdzić, czy na padzie da się grać, bo po pierwsze nie będzie takich problemów z tymi trzaskami, bo niestety filmy się pojawiają. No i też można by było nawet z kamerką nagrywać film, ale no niestety nie dali takiej możliwości. <clears throat> No i zaczynamy. Jeżeli chodzi o samą postać, no to widzicie, że to jest lodowa, jest to postać Catalyst, więc walczy na odległość. Jeszcze zapomniałem opowiedzieć o Mavuice, że ona jako ognista postać, no to miała jeszcze dodatkowo tych elektrycznych postaci, co daje nam to combo overheat. Ale też dobrze łączyła się z roślinnymi wodnymi, czy też w walce z lodowymi nawet dobra jest. Natomiast w przypadku Citlali wydaje mi się, że dobrze widać, mamy połączenie Anemo, czyli łączenie tych żywiołów oraz ogniste, które tworzy combo melting. Ale wydaje mi się, że dobra może być też do walki przeciwko wodnym, bo zamraża je. W dodatku z elektrycznej może być niezła, bo wtedy zmniejsza obronę. <clears throat> Ale przejdźmy teraz do walki. Startujemy. No jakie ona będzie miała te umiejętności? Przytrzymajmy. Mamy jakieś latanie, no. No to też nie wygląda źle. Wydaje mi się, że to też jest fajne, to latające te. Więc naprawdę też całkiem interesująca umiejętność. Chociaż wydaje mi się, że ta od Mavuiki to mi się jednak bardziej podoba. No, może to nie jest żadne latanie, tylko po prostu jazda, ale no to tak jak jeździ, to jest po prostu fenomenalne. To też może być dlatego, że no nie jestem jakoś tam przekonany do tej postaci, którą teraz gram, no też może to mieć jakiś wpływ, więc nie zdziwię się, jeżeli ktoś powie, że jednak ta postać mi się bardziej podoba, to jak się ona porusza. Teraz czas na walkę.
Cyk. A, no niestety źle wykorzystałem tą postać, więc no tu się przyznaję, że tu dałem ciała, ale teraz wykorzystam ją dobrze i o, ładnie, 44 tysiące, więc no naprawdę też kombo sobie radzi. A jak wygląda jej umiejętność? O, widzę, że też się wkurzyła. Widać, że ona <laughs> jest taką postacią. Jak ona nawet w animacji swojej umiejętności specjalnej wygląda, jakby się denerwowała, no to <laughs> nie jest to dobre. Ale jeżeli chodzi o samą walkę, no to widzicie, że jeżeli nie używasz nic, no to to jest też słabo. No, po 500 pykamy, no to to jest no niestety niezbyt dużo. O, ale pojawiają się kolejne, to czas. Dobra, użyjmy dalej. Hop. Hop. Jo. O. Dobra, jakoś tam powoli robimy obrażenia. <clears throat> Ale ogólnie powiem wam szczerze, że no jednak po tym jak widziałem tą Mavuikę, jak ona sobie radzi, no to nie wygląda aż tak zaskakująco dobrze, ale też nie chcę powiedzieć, że ona wygląda tragicznie, ono też nawet nieźle sobie radzi w walce, ale no jednak po tym, co zobaczyłem na początku, no to naprawdę to jest dla mnie szok. I cyk, skończyliśmy postać, znaczy skończyliśmy walkę, więc widzieliście właśnie jak wygląda Citlali w walce. No i krótko podsumowując, no nie jest to zła postać, jeżeli chodzi o walkę, jednak no jakbym miał powiedzieć, która postać jest lepsza, czy Citlali, czy Mavuika, no jednak Mavuika jest zdecydowanie lepsza, jednak mi się o wiele bardziej podoba. Naprawdę, aż teraz po prostu jestem podjarany tym, jak ona sobie po prostu radzi. No ona naprawdę, <laughs> naprawdę mi się mega podoba w walce, naprawdę, jeżeli ja już naprawdę czuć po głosie, że taką radość, no to po prostu to jest naprawdę mega potęga. Dobra, to były te dwie postacie. Teraz przejdźmy do dwóch ostatnich czterogwiazdkowych. O tej Kaczynie pomówiłem na początku, przejdźmy teraz do Bennetta. Dobra, więc zacznijmy od Bennetta. Jest to postać korzystająca z miecza typu Pyro. Jest to postać dość często wykorzystywana w mecie z Raiden Shogun, więc naprawdę jeżeli jest wykorzystywana jako jedna z met, no to naprawdę znaczy, że to jest postać dobra. A jak sobie teraz poradzi, mamy czterech przeciwników, więc no na pewno będzie to trochę trwało, bo zapewne będą to przeciwnicy silni.
Down, body and come a little closer.
Ale na razie jakoś robimy tam obrażenia powoli, ale idzie. Też przypomnę, że jakoś tam nie jestem graczem profesjonalnym, nie gram jakoś tam bardzo dobrze, ale postaram się zrobić. Na razie wykorzystajmy te szybkie ataki, nie będziemy marnować na razie tych ataków wolnych, znaczy tych supermocy swoich.
Come a little closer. Rain outlines your fate. No, my sword.
Ale no, widać, całkiem nieźle sobie radzi. Dobra, teraz użyjmy tej elektrycznej, żeby tutaj zadać dużo obrażenia.
You ready for a little?
Hop. Niestety tutaj trochę brakuje tej leczącej postaci, więc no to jest niestety wada. Ale też warto podkreślić, tutaj nasz Bennett ma bardzo dużo życia.
Light it up!
Jeszcze tutaj mamy do pomocy wodną postać oraz elektryczną, czyli naprawdę postacie, które no bardzo dobrze sobie radzą. Teraz nasz czas na supermoc.
Rain cutter. Let's spark.
I będziemy na razie używali tej drugiej z umiejętności, tej Shining. Poczekamy sobie na coś innego, na jakąś silniejszą postać. Na przykład na tego. I teraz używamy cyk i cyk.
Let me weave you a verse.
I cyk. Używamy naszych umiejętności, żeby go pokonać.
Fate.
Pokonaliśmy Xinyu, chyba tak się nazywa ta postać. No i widzieliście, nawet w takim kombie, nawet w takiej drużynie czterogwiazdkowej nieźle sobie poradziła, więc wydaje mi się, że Bennett jest fajną postacią, którą można zgarnąć. Czas teraz na ostatnią czterogwiazdkową postać, czyli Diona. No i na końcu jest Diona, czyli postać Cryo z łukiem, więc no wiadomo, dobrze może łączyć się z postaciami ognistymi, tak jak mamy. Też nawet można używać do walki z wodnymi oraz do pomocy korzystać z elektrycznych. No i też wiadomo, do postaci Geo też nawet jest dobra, bo dzięki umiejętności Geo i zamrażaniu można zadawać o wiele więcej niż normalnie. Byśmy używali krystalizacji na tym. Teraz czas korzystać. Jak sobie radzi, no ogólnie warto powiedzieć, że te postacie z łukiem raczej nie są zbyt mocne. Ale jeżeli chodzi o HP, no to nie wygląda ono źle. 23 tysiące, więc całkiem sporo, chociaż czy w postaci z łuku to jest aż tak ważne, żeby mieć dużo życia? No raczej nie. I tak raczej się z tej postaci korzysta raczej pod walki ten. Widzicie, że postać, którą mamy do pomocy, czyli Gaming, to jednak z niej głównie korzystam, bo ona naprawdę ma o wiele większe obrażenia. To użyjmy tej umiejętności specjalnej. To powinno bardzo mocno zrobić. No nieźle to wygląda, więc no. To jest to postać, którą można korzystać do mocnych tych drużyn, ale to raczej nie jako główna postać do walki, tylko takie wsparcie trochę, tak jak widzicie. Ja nie korzystam z tej postaci, tylko głównie z tego Gaminga, bo jednak on robi bardzo duże szkody. Co nie oznacza, że ta postać Diona jest jakaś tam mega zła. Wiadomo, nie jest to jakaś tam super najlepsza postać na świecie, ale widzicie, robi robotę nawet niezłą. Przy pomocy. Samemu wiadomo, nie wygląda to dobrze, po 200 niestety bijemy samotno, więc to nie wygląda jakoś tam najlepiej na świecie, ale jak mamy wsparcie, widzicie, coś tam robimy.
Lights out.
Dobra, już mamy wszystkie umiejętności, została jedna postać do różnicy i cyk! 60 tysięcy, naprawdę. Widzicie, że to jest raczej postać, którą można zrobić jako dodatek do innych postaci, jakichś tam ognistych, tak jak widzieliście. Nie używałem tej postaci, na początku używałem, ale widzieliście, że to nie było dobrze, dopiero później zmieniłem na tego Gaminga i zrobiłem o wiele więcej. Więc to raczej jest to typowa postać, powiedzmy, wsparcia, że można użyć jej umiejętności, ale nie do walki głównej, więc no. Wydaje mi się, że jakbym ją dostał, no to raczej bym był najmniej zadowolony. Wydaje mi się, że Kachina i Bennett są jednak lepszymi postaciami czterogwiazdkowymi. A więc no czas podsumować wszystkie losowania, więc powiedzmy tak. Zacznijmy od postaci pięciogwiazdkowej, więc tak, Mavuika. Naprawdę super dobra postać, mi się naprawdę podoba. Jakbym miał dać ocenę 1 do 10, to mógłbym na spokojnie dać 9, może nawet bym gdzieś mógłby iść na dziesiątkę. No też wszystkie postaci nie mam jakichś tam w 100% ogranych, ale naprawdę mógłbym nawet dać na spokojnie te 10. Naprawdę mega mocna postać. Citlali? No takie 7 na 10, no nie jest zła, ale też nie jest jakaś tam super dobra. Bennett 8, 9 na 10 to jest postać meta, często używana. Diona, no takie 5 na 10, no jakaś tam ok jest, ale też jakaś tam bez szału. Natomiast Kachina daje też takie 7 na 10, też fajna postać. Może nie jakaś tam najlepsza na świecie, ale też fajna. I ogólnie mi się podoba fabularnie, także tak mógłbym podsumować te wszystkie losowania. Tak już widzicie, losowania są całkiem ciekawe. Może nie Citlali, chociaż wiadomo, mogą być fanatycy tej postaci, mogą ją wylosować. Nawet wydaje mi się, że w walce może być nawet ok. Tak jednak Mavuika to jest po prostu koks. Wydaje mi się, że tą postać mogę nawet spróbować zalosować. Tak jak w większości postaci nie losuję, tak jednak ta postać w samej walce mnie mega interesuje. Nawet ja zazwyczaj to raczej losuję pod fabułę, raczej losuję postacie, które mi się podobają w grze, aniżeli w walce, ale naprawdę tak mnie po prostu zaszokowała ta postać, że aż chętnie bym ją zdobył. Powiedzcie w komentarzach, czy naprawdę warto ją zdobyć, czy się zgadzacie ze mną, że ona jest naprawdę bardzo mocna, czy jednak no nie jest to aż tak super postać, tak jak ja mówię. A jeżeli chodzi o inne rzeczy, no to jeżeli wam się filmik podobał, no to zostawcie subskrypcję na kanale oraz kliknijcie w dzwonek, aby nie przegapić następnych filmów na kanale. Na pewno się pojawią kolejne filmy z Wishów, bo to naprawdę jest bardzo, bardzo ważne informować was o tym, co jest teraz w losowaniach i czy warto to losować. Zapraszam również was na Discorda, link znajduje się w opisie filmu, a my kończymy, do zobaczenia, pa pa!